Jest! Uh! W końcu, w końcu. Cześć. Chciałbym kiedyś znakomicie łowić ryby. Po to powstał ten kanał, który ma mnie do tego zdopingować. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i komentarze. Wiatr dość silny, dziesięć stopni na termometrze, odczuwalna temperatura pewnie około pięciu. Taka typowa majówka. Idę sprawdzić taką burtę z zeszłego roku, w której miałem kilka fajnych boleni. Ten największy spadł. Może jeszcze tutaj jest. Może już nie ma. Zobaczymy, jak nie zamarznę i nie zacznie zaraz padać deszcz, to, to sprawdzimy. Burta jest fajna, bo dość długa. Miejsce takie trochę odosobnione. Pewnie nikogo nie spotkam. Jest fajny. Tam ślady dzików. Dobrze, tak to wygląda. Tutaj za tym zypelkiem zaczyna się burta. Drugi dzień majówki, czy dzień trzeci, ale pierwszego dnia szczepiłem, siałem. Myślę, że operacja się udała, tym bardziej, że to nie pierwszy raz. Uff. Jest drugi dzień majówki nad Wisłą. Znowu poszukamy bolenia. Wczoraj tak okropnie wiało. Myślę, że mało kto połowił. Dzisiaj jesteśmy w innym miejscu.
Prawdopodobnie ten boleniowy niefart wynika z banana. No. Kto zabiera banany na ryby, ten nie łowi. Wiadomo. Ach, taki boleń. Patrzcie, jaki Lechosław. Lechosław piękny. Wraca do wody. Jest! Uh, w końcu, w końcu. Nie jest to leszcz. To boleń. Nie za duży, ale jest. O! Udało się złowić pierwszego bolenia. Piękna ryba.
Jest ta pierwsza ryba w tym sezonie na Wiśle. Pierwszy boleń. A ten pierwszy to najważniejszy. To pewnie wiecie dobrze, o czym mówię. Człowiek chodzi, rzuca, zastanawia się, mm, czy to jest dobre miejsce, nie trzeba jechać gdzie indziej. Czy tutaj dobra główka, niedobra główka, nie ma tych boleni, a może widzą plecionkę w wodzie, a to plecionka bez sensu. A wobler dobry, nie, może lepsza guma, a guma z jaką główką, a z taką albo z taką i człowiek rzuca, rzuca, myśli, kombinuje. I myśli po głowie się plączą, bez sensu zupełnie. To nagle się łowi tą pierwszą rybę bolenia. Yy. I luzik. I plecionka dobra, i przynęta dobra, i wobler dobry. Zresztą wiadomo, że, że wszystko jest ok, tylko, tylko po tej pierwszej rybie no spada takie ciśnienie. Teraz po prostu jest, a jeszcze słońce wyszło, deszcz przestał padać. Yy, to jest luzik. No. Pierwsza ryba ważniejsza od drugiej, od trzeciej, od dziesiątej. Znaczy dzisiaj ważniejsza, bo następnym razem pewnie historia się powtórzy. Ściskam.